Cześć, witajcie na kanale NieLokalni. Tym razem nie zabierzemy Was w góry. Nie mogąc doczekać się kolejnych wypraw, wyruszyliśmy w okoliczną dzicz w poszukiwaniu wiosny. I długo nie musieliśmy się rozglądać, gdyż zaczęła być widoczna praktycznie wszędzie. Rośliny puszczają pierwsze pąki i liście, a co po niektóre już pierwsze kwiaty. Dzięki temu dosłownie czuć ją w powietrzu. Lokalna fauna także to czuje, dzięki czemu łatwiej można ją zaobserwować, choćby i przez chwilę. A czy wy korzystaliście z tej cudownej ostatnio pogody, żeby wreszcie wyrwać się z czterech ścian? Jeśli tak, to dajcie znać w komentarzu, gdzie się wybraliście. Jak widzicie, nie wszystkim jest dane odpoczywać. Niektórzy w tym czasie ciężko pracują, a niektórzy, tak jak my, odpoczywają, wygrzewając się na słońcu. My za to przystajemy na chwilę, żeby posłuchać odgłosów lasu. Przez moment mieliśmy nawet towarzysza w naszej wędrówce. Docieramy nad małe leśne bagienko. Pomimo niedalekiej odległości od zabudowań i cudownej pogody, jesteśmy tutaj niemal sami. Korzystając z tego oraz z tego, że jest jeszcze za wcześnie na komary, rozsiadamy się nad brzegiem. Tam po raz pierwszy testujemy nasz nowy nabytek na ten sezon. Uwielbiamy kawę, a świeża i w takich okolicznościach smakuje jeszcze lepiej. Jeśli sądzicie, że algorytm, jeśli by mógł, także polubiłby taką kawę, to możecie dać mu lajka, bo te na pewno lubi. Tymczasem skończywszy napawać się ciszą, spokojem i kawą, powoli ruszamy dalej. Rozglądając się dookoła, jednogłośnie stwierdzamy, że wiosna już tu jest.
Zaspokoiwszy na dziś naszą chęć wędrówki, tak jak ta sikorka, lecimy do domu. Cześć!